Cześć, witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Sube, witam Was w cotygodniowym podsumowaniu na krypto. Nadal czekanie, nadal czekamy na rozwój tego, co docelowo zrobi krypto. Pojawiło się też wiele fajnych rzeczy. Wczoraj pisałem Wam właśnie też, że alty gdzieś tam się reakumulują w czasie. Sobie to wszystko zaraz omówimy. Wejście w tydzień mieliśmy dość takie obiecujące. Bitek cały czas trzyma gdzieś tam range. Mamy w tygodniu dobity daily fair value gap, dowieźli tego target. Lokalnie dzisiaj robimy reversal, mamy gdzieś tam zmianę trendu H4 na spadkową. Pytanie, czy to, w sensie, jeżeli ten słupek się zamknie poniżej tego dołka, to będzie zmiana trendu H4 na spadkową. Pytanie, czy tak też się stanie. I nad nami się tworzy inwers, który mógłby być po prostu niższym szczytem pod kontynuację spadków. Jeżeli Bitek straci ten dołek z daily fair value gapa pod nami, czyli 106 200, to możemy tu robić szczyt bez grabnięcia teraz ATH. To jest też właśnie bardzo ciekawy aspekt. Gdzieś tam pytanie, czy to momentum zrobi szczyt na tym malejącym money flow. I cały czas będziemy budować tu liquidity, jeżeli do tego dojdzie. Jeżeli stracimy tą lokalną strukturę boczną i wyjdziemy tu dołem, to możemy po prostu lecieć korektę kolejną, tak jak ostatnio, bez grabnięcia ATH i nadal to będzie gdzieś tam bullish na przyszłość, żeby to ATH w czasie gdzieś tam grabnąć. Chciałbym, wiadomo, od razu widzieć run po ATH, ale jest jak jest. No możemy tą konsolę, wiadomo, sobie ciągnąć miesiącami, gdyby na to chcieli. Jeżeli to stracimy, najważniejsze supporty dla mnie to jest ten 101 400, czyli ta ekstremalna struktura H1, która tu jest, albo nasz pierwotny target, który od dawna gdzieś tam targetowaliśmy na tych spadkach, czyli ten 95 tysięcy i nadal coś takiego mogliby tu zrobić. Chciałbym od razu widzieć tutaj robotę zrobioną, no ale jest jak jest. Jeżeli daily tu shiftnie, to nie ma co wymuszać, że od razu stąd mamy iść po ATH, tylko raczej dowiedzą najpierw korektę. Domknął się tydzień na zielono, gdzieś tam mamy zieloną kropkę na tym weekly momentum, które gdzieś tam wcześniej się dystrybuowało. Nadal to nie wnosi za wiele, żebym od razu zanegował cały bearish bias pod tę dywergencję z momentum, nie? Nadal mamy dwutygodniówkę, która to trzyma, nadal mamy daily, które gdzieś tam robi dystrybucję na momentum, mamy malejące money flow, więc tutaj te niskie interwały współgrają ze szczytami dużych interwałów, łącząc wszystko w całość po prostu jest bardziej bearish i sama taka kropka nic nie znaczy, jeżeli nie pójdzie cała kontynuacja struktury nad ATH. I tylko wystarczy jeden tydzień na czerwono, teraz to znika, tego nie ma i mamy po prostu double top tak zwany, czy tak nawet tutaj jakaś sześciodniówka wcześniej zrobiła, nie? Czerwona, zielona, czerwona. Nie ma to znaczenia, ważny jest cały kontekst, że jesteśmy na niskim totalnie szczycie. Zamyka się miesiąc za 8 dni teraz i prawdopodobnie Za 8 godzin prawdopodobnie domkniemy się poniżej tego ATH i 3-miesięczny interwał, czyli kwartał się zamyka, też prawdopodobnie zamkniemy się dzisiaj pod ATH. Chyba żeby naprawdę coś tutaj nieźle zaskoczyło, ale nie zakładam tego. Będziemy to też omawiać na live'ach w tygodniu. Na ten moment gdzieś tam Bitek robi na wszystkim szczyty i omawiamy to po prostu, co się tutaj dzieje i czekamy na finalny kierunek. Jak potwierdzimy bullrun, ładujemy się w alt season, który ma prawdopodobieństwo się jeszcze wykonać. Jak zanegujemy, no to nie ma co myśleć o altach na spot. Wiadomo, jak będę gdzieś tam myślał o zakupach spot, to będę o tym pisał, będę dawał też właśnie sygnały, tak jak zawsze, że robię jakieś tam konkretne zakupy. Na ten moment po prostu czekanie. Jeśli chodzi o Ethereum, to samo, dywergencję wobec miesięcznego inwersa, zmieniliśmy trend, wyszliśmy strukturą dołem, tu trzyma nas cały czas daily order block i jeżeli on nas tu utrzyma, to też mamy predyspozycję iść po prostu po nowy dołek na ten 1850. Jeżeli Bitek zaneguje lokalnie swoje gdzieś tam wzrosty, to Ether też pewnie stąd może pójść po nowy dołek. No i to będziemy omawiać w praniu. Długoterminowo money flow tu maleje, te wszystkie interwały gdzieś tam dystrybuują się i sam jestem ciekawy, co tu się finalnie stanie. Ciekawy aspekt jest taki właśnie, że te niskie interwały, dwudniówka i tak dalej, robią gdzieś tam na rosnący money flow bardzo bycze dołki, gdzieś to kontruje cały kontekst tych interwałów wysokich i sam jestem ciekawy, czy jest na to szansa, żeby stąd Ether wywalił górą. I ja też tak mówiłem wielokrotnie, że nie zakładam wzrostów na altach na spadkowym Bitcoinie, więc też mam na to dużą poprawkę. Dołki momentum nie zawsze oznaczają wzrostów, to też historycznie wielokrotnie widzimy. Liczy się cały kontekst rynku i ten kontekst coraz ciężej złapać na takich ciasnych range'ach, bo to momentum, tak widzicie, konsolidacja boczna parę miesięcy, dwa miesiące w sumie już chyba mijają na tym Ethereum, 53 dni. Zobaczcie, ile się zmieniło na momentum, nie? A cena tak naprawdę sobie idzie bokiem w jednym miejscu, więc na bieżąco gdzieś tam nowe wnioski, na bieżąco pytanie, co się buduje, w którą stronę jest większe prawdopodobieństwo i ciężko się wobec tego pracuje w takich warunkach. W sensie ciężko, no, wymagana jest duża cierpliwość po prostu na te zmiany i tak dalej. Bitcoin na dominacji dobił tego inwersa weekly, którego targetowaliśmy od dawna, te 66%. I na ten moment nie mam większego zdania na temat dominacji. Jeżeli by tutaj poszła faktycznie, już byśmy robili szczyt, no to będziemy to widzieć i będziemy też pod to gdzieś tam starali się brać poprawkę, jakieś dodatkowe potwierdzenia pod to, że alt season może być. Z takimi strukturami weekly, dwutygodniówką i tak dalej, no chciałbym widzieć malejące money, to tak historycznie zawsze to wygląda.
A nie tak jak teraz, więc dominacja zostaje gdzieś tam cały czas na boku. Bitcoin na CME to samo, co na zwykłym. Dolar wyfilował całego rocznego fair value gapa. Pytanie, czy stąd dostaniemy właśnie też jakąkolwiek reakcję. Roczne momentum pierwszy raz nam tu robi szczyt. No i wiecie, jestem gdzieś tam bardzo bearish długoterminowo w skali kolejnych lat na dolarze. Nie mam po co być bullish. I pytanie, czy ten roczny fair value gap jako support, ten cały zielony box nam w końcu wyjdzie dołem. Nie ma tutaj póki co nic bullishowego i na to wiele wskazuje, że raczej go stracimy. I pytanie potem, czy się, wiadomo, to jest skala wieloletnia, czy tu się zrobi nawet roczny inwers spadkowy, który nam to wszystko skontruje i będziemy też to obserwować. Bardzo ciekawy aspekt się pojawił na Nasdaqu, bo Nasdaq dobił w końcu ATH, na to też czekaliśmy spory okres czasu, przez całe te wzrosty, przez całe te konsolidacje. Mamy dobity ATH, mamy skończony model 6-miesięczny internal, external, tak? I pytanie, czy tu Nasdaq jest w stanie zrobić rejection z tego ATH i odrzucić cały ten model kontynuacyjny, tak jak na Bitcoinie. I sprawa jest ogólnie ciekawa pod tym kątem, że tu na ten moment jeszcze nie widać słabości takich, jakich bym chciał widzieć, żeby mówić o spadkach. Nawet bym powiedział, że nie zdziwię się, jak Nasdaq wybije ATH, ale potrzeba więcej czasu. To jest to samo, co na Bitcoinie mieliśmy. W tym momencie gdzieś tam ciężko być bearish, mamy gdzieś tam szczyty na momentum, pytanie, czy to wybijemy, czy nie, ale tak jak pamiętacie, Bitcoin na tym pierwszym podbiciu do pierwszego grabnięcia ATH też miał bardzo bycze momentum, nie było tam słabości, boczna konsola, od razu dystrybucja leci i gdzieś tam no, widać już większe słabości niż na samym starcie, więc pytanie, czy Nasdaq tutaj jest w stanie też zrobić jakąś większą znowu konsolę z dystrybucją, dywergencję, odwrócenie struktur momentum na spadkowe i gdzieś tam w trakcie robić szczyty na tygodniówce, dwutygodniówce i tak dalej. I na to po prostu czekamy. Też jestem ciekawy, jak właśnie się zamknie miesiąc, czy nad ATH, czy pod ATH i kwartał tak samo, czy pod ATH, czy nad ATH, więc też no, ważne zamknięcie przed nami. I bacznie obserwujemy, co dalej. Others do Bitcoina cały czas gdzieś tam bearish, robimy praktycznie non-stop nowe dołki. I Total 3, który gdzieś tam też omawialiśmy, trzyma strukturę nam cały czas tą weekly. I pytanie za 100 punktów jest takie, czy jesteśmy w stanie tu zrobić weekly dołek i kontynuację w górę. I właśnie sprawa jest ciekawa o tyle, że większość altów wygląda tak na momentum. Jak się wyprzedawaliśmy jeszcze tam w maju, kwietniu z altów, to w maju to było i do początku czerwca z altów mieliśmy szczyty na momentum, doszło do dwumiesięcznych gdzieś tam spadków, lecenia bokiem niecałych.
I mamy właśnie interwały na dołkach. I to jest kontekst, który gdzieś mi tam też bardzo tutaj psychicznie gra na głowie pod kątem tego, że zastanawiam się, czy jest szansa na alt season bez Bitcoina wzrostowego i nie chcę gdzieś tam też tego mocno wymuszać, ale mam gdzieś tam świadomość, że naprawdę alty są gotowe na duże wzrosty, gdyby rynek po to poszedł. Bo te wszystkie struktury, zobaczcie, no trzydniówka dołek taki byczy, dwudniówka dołek, czterodniówka gdzieś tam robi wysoki dołek, jest to gotowe na wzrosty. Złoto do Bitcoina też omawiamy właśnie pod kątem tego, że mamy ten inwers, ten imbalans do wypełnienia, czy z niego zrobimy wyższy dołek, czy od razu polecimy tu dołem, to też do zobaczenia obserwacji właśnie na długoterminowy gdzieś tam sentyment Bitcoina. Jeżeli ten wykres będzie bullish, to będzie bardzo źle dla krypto, jeżeli będzie bearish, to będzie bardzo dobrze dla krypto i śledzimy sobie to na bieżąco. I tak samo dominacja USDT, <clears throat> pytanie, czy to pociągnie do góry, czy w dół. Tu się nic nie zmienia, to jest jedna wielka, nudna konsolidacja od ponad miesiąca. Czekamy na to, co czekaliśmy od samego początku. Mamy gdzieś tam lokalne wyczerpania na ETH i na BTC. Pytanie, czy rynek po nie pójdzie, czy je po prostu utrzymamy. I właśnie bardzo ciekawym aspektem jest to, co robią alty, nie? Większość altów gdzieś tam robi dołki na tych trzydniówkach, czterodniówkach, tydzień, dwa jeszcze zielone, kolejne słupki mamy tygodniowe, gdzieś tam momentum na dołkach kolejny raz. I jakby na to nie patrzeć, alty są gotowe na wzrosty pod kątem momentum, bo te momentum po prostu robi dołki. Jest odwrotnie całkowicie struktura do Bitcoina, który robi to wszystko na szczytach, tak? Ja i tak nie chcę gdzieś tam mówić o wzrostach bez Bitcoina, bo to też wielokrotnie widać z lewej strony, nawet jak spojrzymy, dołki na momentum niekoniecznie równają się od razu przepotężnym wzrostom i tak dalej, bo musi z tym współgrać cały rynek. I ciekawi mnie właśnie, czy jakiekolwiek wzrosty z tych struktur, które tutaj się tworzą, mogą być dowiezione. Normalnie w takich warunkach bym gdzieś tam myślał nawet już o spotach, ale nie chcę tego robić, dopóki nie potwierdzimy gdzieś tam byczych zamiarów na Bitcoinie i ETH, które się też tam cały czas budują. Solana to samo, no bardzo fajne momentum, tak? Gdzieś tam jak mówiliśmy o szczytach, tak teraz to momentum na dołkach się akumuluje. Weekly nawet zrobiło dołek, tu może być zmiana struktury z tej spadkowej na wzrostową. Alty wyglądają naprawdę ciekawie i tak jak jestem dużo bardziej bearish gdzieś tam, dopóki się to nie poneguje na Bitcoinie, tak alty w tym czasie po prostu dowożą reakumulację. Ale nawet widać to, co się stało dzisiaj od rana, alty po prostu gdzieś tam bardzo łatwo mogą być zgaszone, tak? To, że nawet mamy dniówkę, dwudniówkę, trzydniówkę, czterodniówkę, wszystko na dołkach, nadal gdzieś tam dwie świece lokalne mogą zgasić całe te ruchy.
I kapitał niekoniecznie się pojawi na tych strukturach w alty, tylko po prostu mamy świadomość, że gdyby miał się pojawić, to ten momentum jest naprawdę gotowe na te długoterminowe gdzieś tam, znaczy długoterminowe, wielotygodniowe wzrosty, gdyby po to po prostu w końcu poszli, tak? Większość altów jeszcze na dołkach, większość altów właśnie reakumuluje momentum i tak jak właśnie mamy perspektywę akumulacji, czyli rosnące money flow, wyższe dołki na altach, tak mamy właśnie odwrotną strukturę gdzieś tam robiącą szczyty na Bitcoinie. I to mi właśnie nie współgra. Historycznie zawsze na rosnącym Bitcoinie był alt season, na byczym strukturalnie, bo niekoniecznie gdzieś tam mówię o procentowych wzrostach, tylko o takich normalnych. I właśnie przed nami bardzo ważne momenty pod tym kątem. Czy zmieniałbym moją listę altów? Może niekoniecznie, może nawet bym parę innych dodał, bo gdzieś tam oglądałem sobie te alty w czasie, to wyglądają naprawdę gdzieś tam obiecująco, jeżeli rynek poszedłby po alt season. Jest na to miejsce, nie? Wystarczy spojrzeć na momentum, gdzieś tam mamy gdzieś tam kolejny raz weekly dołek. Na ostatnim weekly dołku robiłem zakupy, nie wiem, czy właśnie teraz się z tym śpieszyć, czy czekać. I tak to nie odleci, jeżeli mamy gdzieś tam mieć rekordowe wzrosty w tej hossie, szczyt dominacji w tym miejscu, w którym mamy. Jest ciekawie, jest ciekawie, jest gdzieś tam tricky moment na rynku, który bez zmian czekamy na obserwację. Nic nie neguje się jeszcze pod kątem alt sezonu. Jeżeli ma być, to chcemy go złapać. Jeżeli ma być, to będę go łapał. Będę też dawał właśnie na ten temat sygnały na Telegramie, na którego zapraszam. Na bieżąco będziemy to omawiać na update'ach z live'ów. Plus, jeżeli jakoś tam przyjdzie moment, że faktycznie zdecydowałbym się kupić alty, to będziemy to omawiać. Marzy mi się, że jeżeli byśmy doszli do momentu zakupu altów, żeby te struktury spadkowe na Bitcoinie były totalnie zanegowane, żeby Bitek nie poszedł po makro gdzieś tam szczyt, tylko zrobił faktycznie tą reakumulację z wybiciem ATH. Wtedy naprawdę będzie potencjał na wzrosty na altach. I czy tak się stanie oczywiście w praktyce, zobaczymy. Na ten moment to tyle. I po prostu czekamy na więcej potwierdzeń, więcej danych odnośnie tego, co się lokalnie dzieje. Ja też mówię teraz, spodziewamy się wzrostu gdzieś tam na altach lokalnie, nawet wczoraj o tym pisałem, ale nie chcę tego na ten moment jeszcze robić, niech to się wszystko poumacnia, bo dołków na momentum, wiadomo, historycznie robimy bardzo wiele. Pytanie, czy możemy oczekiwać w końcu z nich czegoś takiego, a nie Zwykłe podbitki pod kontynuację spadków. I spodziewam się, że alty i tak zrobią gdzieś tam lekkie odreagowanie i dalsze spadki, jeżeli bitek ma zrobić tutaj szczyt, gdzie robi, nie? Więc nadal możemy mieć gdzieś tam jakieś odreagowanie na altach po niższe szczyty, nawet po paręnaście, kilkadziesiąt procent. Mamy po co gdzieś tam iść do góry. Tylko pytanie właśnie, czy idziemy po niższe szczyty, czy faktycznie ten rynek będzie się akumulował. I nadal nic konkretnego nie mam. No nie będę oszukiwał, nadal czekamy, nadal gdzieś tam sobie obserwujemy to z boku, czekamy na to, aż się potwierdzi jeden kierunek. Jak mają być makro spadki, to ja nie chcę być w rynku, jak mają być makro wzrosty, to chcę być w rynku i ten alt season jeszcze gdzieś tam w tym roku łapać. Jeżeli ma go nie być, to wiadomo, liczy się tylko to, żeby być po dobrej stronie rynku i nic poza tym. Widzę właśnie, jak już teraz omawiamy ten rynek, utrzymaliśmy H4 na ETH, H4 na Bitcoinie prawdopodobnie nie zamknie się pod tym dołkiem ostatnim, więc też spoko. Nie tracimy tej struktury. Pytanie, czy od razu pójdziemy po górę. Pytanie, co ten inwers H4 wniesie. I tyle na ten temat w tym momencie. Dzięki, pozdro. Nadal czekanie, nadal nuda. Pytanie, kiedy się po prostu skończy. Baczna obserwacja zachowań na altach, na Bitcoinie i na wszystkich korelacyjnych asetach, które gdzieś tam mamy do obserwacji. Dzięki, pozdro, trzymajcie się.